Dzień dobry, Paweł Orlikowski. To kolejne nasze spotkanie w ramach wyjazdu do Poznania na Impact dwa tysiące dwadzieścia cztery i kolejne spotkanie z przedstawicielką Haleon na Europę Środkowo-Wschodnią. Tym razem będzie to dyrektorka marketingu Sylwia Piankowska. Dzień dobry, pani dyrektorko.
Dzień dobry.
Specjalnie tak na te, do, do tych feminatywów sięgam, bo o kobietach, kobiecości w biznesie, w pracy i rozwoju również w życiu prywatnym sporo dzisiaj em, będziemy rozmawiali. No właśnie, bo to jest tak, że mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, którąś tam z rzędu konferencję, na których się tutaj spotykamy i dyskusja cały czas jest, co zrobić, szczególnie na przykład w, w, wśród firm międzynarodowych, jak one mogą aktywizować, wspierać kobiety w ich rozwoju, nie tylko zawodowym, ale już też prywatnym. No to jak, mogą? Mogą coś zrobić? Da się?
Zdecydowanie mogą i zdecydowanie powinny, nawet bym powiedziała. Melinda Gates powiedziała kiedyś, że osiągnęła taki sukces dzięki temu, że ktoś jej kiedyś dał szansę i ktoś jej pomógł. I myślę, że najważniejszą rolą lidera w organizacjach międzynarodowych jest ta chęć. Chęć pomocy. I to jest coś, co każdy z nas na co dzień musi wprowadzać w życie, podejmując decyzję na temat rozwoju naszych pracowników. Chcieć pomóc, zachęcać i też być przykładem tego, że można, że można osiągnąć wszystko, co się chce. Oczywiście oprócz tego firmy muszą też wspierać bardziej systemowo kobiety i w Haleon mamy wiele programów, które pomagają paniom łączyć zadania w domu, role społeczne, jak i te zawodowe. Także o tym też możemy porozmawiać.
Mhm. Tak, oczywiście zaraz to y, rozwiniemy.
Mhm.
Natomiast jak pojawiło się słowo lider, to też często jest liderka. Um, I najważniejsze z tego nowoczesnego leadershipu jest to, żeby nie podcinać skrzydeł, by nie hamować w rozwoju, ale no to właśnie, jak wyszkolić takich liderów, żeby skrzydeł nie podcinali, tylko promowali takie zdrowe nawyki, zdrowe korporacje.
Mhm.
Gdzie szukać takich przykładów?
Wiele takich przykładów mamy w Haleon. Liderów, którzy są sami przykładem tego, jak można się rozwijać w organizacji. Naszą dyrektorką generalną w Europie Środkowej i Wschodniej jest kobieta, sama, która doszła do wysokiego stanowiska i ona zachęca inne kobiety do tego, żeby szło tą samą drogą. Ja sama też jestem już na wysokim stanowisku <laughs> jako szef marketingu w Europie Środkowej Wschodniej i bardzo mocno zachęcam inne dziewczyny, żeby próbowały i nie bały się, bo to potrzeba odwagi do tego.
Tak. Zaczęliśmy od Melindy Gates, ale Sylwia Piankowska.
Dobrze.
To też miała na swojej drodze pani kogoś, kto po prostu po- pozwolił się pani rozwinąć?
Tak, tak. Miałam, bardzo to było ważne.
Bardzo było to ważne.
Miałam liderów, którzy mnie zachęcali. W pewnym momencie pojawił się na mojej ścieżce rozwojowej lider, który zachęcił mnie do tego, żeby wyjechać za granicę, żeby spróbować pracy w zupełnie innym zakresie niż miałam swoje kompetencje.
Mhm.
Bardzo odważny ruch, ale wiedziałam, że mam jego wsparcie.
Mhm.
Spróbowałam, a reszta jest historią, tak? I wspaniale się rozwinęłam i dzięki temu mogłam sięgać dalej.
To prawda. No właśnie, ale też jest jeszcze jeden taki problem, luka płacowa, że często kobiety wykonujące tę samą pracę w takim samym wymiarze dostają mniej pieniędzy niż mężczyzna na takim samym stanowisku.
Niestety.
Cały czas duży problem.
Tak.
Nie, nie wiadomo, że może nie zawsze najlepszym rozwiązaniem jest iść tropem krajów skandynawskich. Nie wszyscy pewnie by chcieli, byśmy mieli przejrzystość finansową, ale być może to jest jeden ze sposobów.
Być może.
Ale, ale już na samym etapie budowania takiej świadomości społecznej, takiego po prostu tworzenia zdrowego rynku pracy. Pani um, uważa, że, że można, że jest szansa, by tę lukę płacową zasypać? E, jaka droga by była do tego, by to się wydarzyło?
Zdecydowanie. Ja myślę, że my, po pierwsze, pytanie o rozwiązania bardziej społeczne i bardziej rządowe, które się tu pojawią.
Mhm.
Droga skandynawska, szczerze mówiąc, mi osobiście się bardzo podoba. Zobaczymy, tak?
Tak.
Może i w Polsce się to wydarzy. Natomiast w, w ramach korporacji my wszyscy jako liderzy mamy odpowiedzialność za to, żeby tej luki płacowej nie było. I w Haleon bardzo o to dbamy, o to, żeby na poziomie rekrutacji, na poziomie składania ofert, na poziomie budowania i, i takich, e, <laughs> angielskie słowa mi wskakują, e, przeglądu płac, które mamy co roku, upewnić się, że dobrze e, odnosimy się do rynku zewnętrznego i mamy to tak zwane equity wewnętrznie e, płac naszych pracowników.
Mhm. Tak.
Więc to jest nasza odpowiedzialność, każdego z nas osobiście, każdego z nas lidera.
Mhm. No tutaj y, widełki płacowe stają, zaczynają być na szczęście standardem, chociaż nie wszędzie jeszcze się pojawiają.
Mhm.
Zdarza się tak, że są osoby, które aplikują na stanowisko nie wiedząc y, za jaką kwotę już na tym etapie, więc y, <laughs> to jest duży problem. Ale idąc dalej, czasami pracodawcy zostawiają sobie też bardzo dużą furtkę do różnych też również nadużyć. W sensie takim, że na przykład jest taki, te, tak, takie widełki między sześć a dwanaście tysięcy. No i teraz jak będziemy, no oczywiście możemy powiedzieć, że doświadczenie, ale jeśli będziemy mieli stereotypowego, staromyślącego pracodawcę, to może promować mężczyzn, a znowu dyskryminować kobiety i takie pewnie sytuacje mogłyby się zdarzać, ale przecież na papierze jest okej, bo, bo widełki są przedstawione.
Mhm. Ale to jest wtedy kwestia wartości firmy i kultury organizacyjnej, którą się buduje w tej firmie.
No właśnie.
Jeżeli w firmie takiej jak Haleon promujemy równość, promujemy równe szanse, promujemy to, żeby każdy był nagradzany za to, jaką pracę wykonuje, to oczywiście, że my wszyscy jako liderzy w firmie Haleon dbamy o to, żeby to, ta równość płac była zachowana.
Bo najważniejsze jest chyba zrozumienie, że na koniec dnia płeć nie ma tutaj znaczenia, prawda? No, pracownik może być efektywny, może być dobry w tej dziedzinie lub w innej, trzeba to umieć em, rozpoznać.
Dokładnie. Dokładnie. Tak jest.
Mamy też takie dane, że w Polsce pracuje ponad sześćdziesiąt procent matek dzieci poniżej piątego roku życia.
Tak.
No i właśnie, to jest dobre, żeby aktywizować kobiety do powrotu na rynek pracy, bo często jak z niego wypadają, to mają problem różnoraki, również później związane z niskimi świadczeniami emerytalnymi.
Tak.
Ale tych problemów jest tutaj dużo więcej. No to właśnie jak, gdzie szukać wsparcia u pracodawców, jak powinni wspierać kobiety, by właśnie potrafiły łączyć również też pracę zawodową, spełniać się tam, ale nadal pamiętać, że te dzieci mają poniżej pięciu lat, też muszą być zadbane, zaopiekowane, ukochane, prawda?
Zdecydowanie. I każda, każda mama ma taką ogromną potrzebę, żeby się zająć dziećmi jak najlepiej. Sama jestem mamą bliźniaków, które w tym momencie mają czternaście lat, ale całkiem niedawno temu jeszcze miały pięć lat.
No. <laughs> No tak.
I sama wracałam na rynek pracy po urlopie macierzyńskim. I to, co jest moim zdaniem najważniejsze w takiej sytuacji, jest elastyczność.
Mhm.
Elastyczność pracodawcy do tego, żeby mama mogła sobie ustawić czas pracy tak, jak jej pasuje. W Haleon promujemy elastyczny czas pracy. Promujemy to, że jeżeli mamie, czy też tacie, bo dlaczego mówimy tylko o mamach? Dla taty też jest to ważny, ważny aspekt.
No tak, dokładnie.
Pasuje bardziej zacząć wcześniej pracę, ale skończyć o piętnastej. Oczywiście nie ma żadnego problemu. A może woli zacząć o jedenastej i popracować do wieczora.
Mhm.
Też nie ma żadnego problemu. Również promujemy pracę hybrydową. Pracownicy mogą pracować z domu, mogą pracować z biura. Dużo łatwiej jest wtedy sobie ustawić, nie wiem, dziecko dostanie kataru, nie może iść do przedszkola, zostać w domu z dzieckiem, ale jednocześnie pracować.
Tak.
Dodatkowo mamy miesięczny urlop na opiekę pełnopłatny, który każdy pracownik w ciągu roku może wziąć na swoje dziecko.
Miesięczny?
Miesięczny.
Super.
I dodatkowo nowość, którą prowadziliśmy dwa lata temu globalnie, to jest sześciomiesięczny urlop rodzicielski dla rodzica, również adopcyjnego, dla mamy, dla taty. Oczywiście urlop macierzyński w Polsce jest długi, ale to nie jest wszędzie, tak? Więc to jest globalna zasada.
No tak.
Ale wspieramy również to, żeby tata spędził czas z malutkim dzieckiem i pomógł też mamie w tym, żeby ułożyć odpowiednie życie rodzinne.
No jak się... Tak. No więc właśnie, bo to też jest trochę tak, jak mamy zajętą głowę pracą, to potem dom cierpi. Jak mamy tylko głowę w domu, to, to cierpi życie zawodowe. A tu fajnie jest dokładnie złapać ten, ten tego, znowu z angielskiego work-life balance <laughs> i będziemy mieli trochę takich wtrąceń, no ale yy, tak Rzeczywiście ten, ten, ten balans, ta równowaga między życiem zawodowym a prywatnym.
Pracą, dokładnie. Balans, tak? Tak. <laughs> Dokładnie.
No to ja to słyszę, że, że w Haleon jest tyle tych rozwiązań, ale jakby puentować naszą rozmowę, no to właśnie, bo mówimy o wyrównywaniu szans, o równych szans kobiet na rynku pracy. Wydaje mi się, że marzę o takich czasach, żebyśmy o równości mówili nie myśląc o płci po prostu, tylko żebyśmy mówili o równości.
Tak, tak. Też moje marzenie.
No ale jakby poza tym, co pani wspomniała, jak, jaka jest polityka już prowadzona, to słyszymy, ale jeszcze jakieś nowe rzeczy gdzieś się pojawiają na horyzoncie, jakieś nowe rozwiązania?
Dużo robimy, jak, jak pan słyszał, i staramy się rzeczywiście wychodzić naprzeciw potrzebom naszych pracowników.
No bardzo dużo, tak.
To jest też moje marzenie. Ja mam córkę, też bym chciała, żeby ona nie musiała w ogóle się mierzyć z problemami równości płciowej na rynku pracy. W Haleon stawiamy na to bardzo dużą, duży oczywiście fokus i duży, duży nacisk na to, żebyśmy mieli równo, równą reprezentację kobiet i mężczyzn w zarządach.
Mhm.
Już obecnie w Polsce, w polskim biznesie czterdzieści osiem procent kobiet w zarządzie to są, osób w zarządzie to są kobiety.
Mhm.
W regionie Europy Środkowej i Wschodniej, w zarządzie, którym ja również jestem, pięćdziesiąt pięć procent to są kobiety.
Mhm.
Więc widać, że bardzo dużo pracy wykonaliśmy jako organizacja na to, żeby dawać szansę kobietom, żeby je rozwijać w tej organizacji, a jestem w tej organizacji już ponad dwadzieścia lat, więc rozwinęłam się w tej organizacji do tego, żebyśmy właśnie tą równość i te równe szanse dawali naszym pracownikom.
Tak. No jasne. Bo niektórzy się obrażają na parytety albo jakoś tak dziwnie do nich podchodzą, ale czasami nie da się inaczej. Jeśli, no, czy firma pokazuje, że może, czasami myślimy, a jeśli na przykład kobiety nie chcą iść do polityki, to nie róbmy na siłę parytetu pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tak?
Tak.
pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent. No ale z drugiej strony, no właśnie wtedy będzie rolą liderów i liderek szukać takich osób do tej polityki również wśród kobiet, by się tam czuły spełnione, by mogły się tam odkrywać i spełniać.
Dokładnie.
I tak samo w korporacjach, we wszystkich innych, bo to są nie tylko zarządy, tylko po prostu w, w, w każdej dziedzinie naszego życia. Pani myśli, że sztywne parytety to jest to rozwiązanie? Już tak kończąc, czy myśli pani, że dojdzie do takiej samoregulacji, że już świadomość rynkowa też na tyle rośnie, że że, to, że, że to są, że właściwie jesteśmy na dobrej ścieżce do samoregulacji?
Ja jestem na stanowisku, że na razie jeszcze potrzebujemy parytetów i potrzebujemy tego wsparcia kobiet. Natomiast parytety są trudnym tematem, dlatego że to jest miecz obosieczny, bo również może sprawiać, że jest percepcja, że kobiety dostają ciekawe role tylko dlatego, że są kobietami, a nie dlatego, że są kompetentne i wspaniale pracują.
Mhm. Tak.
Więc myślę, że jest duża rola liderów i duża rola kultury i świadomości organizacyjnej do tego, żeby rozwijać dziewczyny, żeby im pokazywać e, drogę do rozwoju i wspierać się do tego, żeby w przyszłości parytety nam nie były po prostu potrzebne.
No tak, żeby w każdym wymiarze to kompetencje decydowały, a nie płeć w jakąkolwiek ze stron.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No to piękna puenta naszej <laughs> rozmowy. Rozmarzyliśmy się trochę, ale to wszystko ma szansę być rzeczywistością i oby, oby tak było, obyśmy żyli nie w ciekawych, a zdrowych czasach.
Tak jest, dokładnie.
Sylwia Piankowska, dyrektorka marketingu w Haleon na Europę Środkowo-Wschodnią. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Ja bardzo dziękuję za super rozmowę.
I do zobaczenia, do usłyszenia. Zachęcam do śledzenia wszystkich materiałów z Impaktu w Poznaniu. Impact dwa tysiące dwadzieścia cztery INNPoland. Na nim, jak Państwo widzą, bardzo interesujące, ciekawe rozmowy. Zachęcam, by zagłębić się we wszystkie.